There's always gonna be another mountain. I'm always gonna wanna make it move. Always gonna. Sometimes might knock me down, but no. Just keep pushing on. There's always gonna be another mountain. I'm always gonna wanna make it move. Always gonna be an uphill battle. Sometimes I'm gonna have to lose.
Kiedy dziecko się śmieje, śmieje się cały świat. Dzisiejszy dzień na pewno zapisze się w kartach historii naszej szkoły. Spełniło się marzenie dzieci, rodziców, nauczycieli. Wyrażam głęboką wdzięczność w imieniu całej społeczności szkolnej tym osobom, które przyczyniły się do powstania tak pięknego placu zabaw, gdzie dzieci mogą ćwiczyć, bawić się, zdobywać kondycję fizyczną, mogą po prostu poprawiać swoje postawy i mogą nabierać kreatywności. Bo wiemy, że w dzisiejszych czasach, kiedy został obniżony próg szkolny, ważne jest, aby wyrównywać szanse edukacyjne. I taki plac zabaw właśnie, każda cegiełka włożona tutaj właśnie w ten plac jest jakby cząstką kolorowej, nowoczesnej szkoły. Jesteśmy dumni, że możemy po prostu, że zostaliśmy może wręcz wyróżnieni takim dobrem. Po prostu chcemy, uśmiechy dzieci na twarzach są wyrazem właśnie tej wdzięczności. Nowy plac zabaw wyposażony w nowoczesne sprzęty, karuzele, bujaki, zjeżdżalnie, po prostu sprawia dzieciom ogromną radość. Idea powstania tego placu, tak jak wcześniej wspomniałam, ma, że tak powiem, nie tylko, to jest nie tylko jeden plac, ale jest to plac z, z programu Radosna Szkoła i Przedszkole przy szkole. Z programu Radosna Szkoła projekt, który został napisany przez władze urzędu, opiewał na kwotę sto dwadzieścia siedem tysięcy sześćset złotych, przy czym środki, wkład rządowy wynosił sześćdziesiąt trzy tysiące osiemset złotych i wkład urzędu gminy taką samą kwotę. A zależało, taka kwota zależała od wielu czynników, a mianowicie od tego, ile uczniów jest w klasach jeden trzy, Ponadto, jaki wkład własny przekaże organ prowadzący, no i oczywiście od wielkości placu, na którym właśnie można zbudować coś tak pięknego. Plac zabaw, który tutaj mamy, na którym obecnie znajdujemy się, jest to plac, który powstał z projektu Przedszkole przy szkole. Z tegoż to projektu wyasygnowano kwotę pięćdziesiąt pięć tysięcy sto dwadzieścia pięć złotych właśnie na urządzenia i zrobienie podłoża. Urządzenia to kwota dwadzieścia pięć tysięcy sto dziewięćdziesiąt pięć złotych, natomiast podłoże dwadzieścia dziewięć tysięcy dziewięćset dwadzieścia dziewięć złotych. Pozostała część, która została właśnie z projektu Przedszkole przy szkole, została zagospodarowana właśnie w szkole na utworzenie pięknych oddziałów przedszkolnych dla dzieci trzy-czteroletnich i pięcio-sześcioletnich, ponadto na urządzenie łazienek, szatni oraz zakup sprzętu audiowizualnego. Tak jak mówię, dzieci mają własny plac, piękny plac, urządzenia są bezpieczne, podłoża pod urządzeniami naprawdę nie budzą zastrzeżeń.
I pół wstęgi. O,
Proszę nam trochę zostawić, Michalinko. Poproszę teraz może pana Cezarego Tybuchowskiego.
Ja jestem z tej strony.
Aha, z tej strony. No to poproszę księdza proboszcza. Przecięcie kawałeczka wstęgi.
Może z nowego miejsca zaczniemy.
No może tak.
Pani dyrektor dokończy.
No, Tak, tak, ja dokończę, ale jeszcze poproszę panią skarbnik Kamilę Włodkowską.
Nie, nie do końca.
Zapraszam panią Sotkiewicz, rodzica o przecięcie.
Nie, to nie to się zdarza.
No i może całości dopełnię ja, dyrektor szkoły i gospodarz tego obiektu.
Teraz
Tak, już teraz to. Brawo!
Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Bóg, który jest źródłem wszelkiego dobra, niech będzie z wami wszystkimi. Bracia i siostry, błogosławmy Boga, który jest źródłem wszelkiego dobra. Wszystko, co Bóg stworzył i podtrzymuje w istnieniu, wszelkie wydarzenia, którymi On sam kieruje w swojej opatrzności, także ludzkie dobre czyny pobudzają do czynienia dobrze, poruszają serca i usta ludzi wierzących do uwielbienia Boga, który jest początkiem i źródłem wszelkiego dobra.
Obrzęd, który dzisiaj sprawujemy, wyraża nasze płynące z wiary przekonanie,
że ludziom miłującym Boga wszystko pomaga ku dobremu, że zawsze we wszystkich sprawach mamy prosić o Bożą pomoc, abyśmy potrafili wypełniać wolę Ojca i wszystko czynić w Chrystusie dla Jego chwały.
Módlmy się. Wszechmogący wieczny Boże, Ty stworzyłeś ziemię i poddałeś ją ludziom, aby służyli sobie wzajemnie z miłością. Prosimy Cię, pobłogosław ten plac zabaw, dzieci, ich rodziców, wszystkich wiernych, którzy w codziennych potrzebach posługiwać się będą Twoimi wytworami swojej pracy. Niech zawsze Ciebie uznają za najwyższe dobro i szczerze miłują swoich braci. Przez Chrystusa, Pana naszego.
Księże proboszczu, drogie dzieci, szanowni Państwo. Wszystko, co dotyczyło historii budowy i sposobu, powiedziała w zasadzie już pani dyrektor. Dodam, że jeszcze plac wymaga dopieszczenia, czyli tutaj szczególnie strona wejścia, żeby to jakoś wyglądało. Wiosną spróbujemy posiać nową trawę wokół. Spróbujemy również zrobić oświetlenie, tak żeby plac również wieczorem mógł być dostępny. Oddelegowany jest pracownik tutaj do obsługi tego placu, ale to nie jest wychowa- wychowawca, tylko po prostu, żeby miał oko na wszystko, co się na placu dzieje, żeby utrzymywał porządek, otworzył, zamknął, no, tak żeby no, tu nikt nie mógł zakłócać zabawy dzieciom. Oczywiście szkoła w ramach zajęć, w ramach programu szkolnego wtedy może z wychowawcą prowadzić zajęcia świetlicowe również mogą się odbywać, ale na takich zasadach. No nie może być yy, dziecko po prostu zostawione same, że wychowawca się nie będzie zajmował. Koniecznie jest do tego jeszcze rodzic.
Oczywiście cały plac zabaw, no dwa place zabaw przekazane są tu pod dyrekcję pani dyrektor, także i pod zarząd, i opiekę, nadzór, całą odpowiedzialność. Także gdyby coś miało jakieś miejsce zdarzenie, to nie do wójta, tylko do pani dyrektor lub jej pracowników. Jeszcze w tym roku zrobimy monitoring obiektu, całego obiektu szkolnego, także no, żeby to pomagało kontroli, bezpieczeństwu, tak żeby wszystko tutaj właściwie się odbywało. No powiemy, że były próby wandalizmu. Pewnie wszyscy wiedzą, że nawet betonowe ławki niektórym przeszkadzają i są przemieszczane. To tyle co do placu zabaw. Z tej okazji korzystając, chcę powiedzieć, wyjaśnić, poinformować, bo buduje się obiekt, obiekt nowy, dalsza rozbudowa szkoły, która polega w tym momencie na wybudowaniu, nazywamy go łącznika, ale będzie to również kilka izb lekcyjnych, zaplecze przyszłej hali ewentualnie sportowej, ale które w pełni może być, zanim nawet hala powstanie, jest bardzo przydatne i które tu będzie służyć szkole, gminnej bibliotece i z czasem y, hali sportowej, połączenia istniejącego obiektu, zastąpienia już tego, no, trochę już niszczejącego czas trawi walon, bo jest to obiekt w zasadzie na dziesięć lat przewidywany, także niedługo upłynie i ja wiemy, jak wszystkie gwarancje, kończą się gwarancje i obiekt, i obiekt leci. W pierwszym etapie wybudowaliśmy fundamenty za sto dwanaście tysięcy złotych. Ten etap jeszcze do, dojdzie w tym roku piętro. Będzie kosztował trzysta czterdzieści pięć tysięcy. Cały obiekt, łącznik, bez hali sportowej oczywiście, to półtora miliona złotych, czyli jeszcze potrzeba nam milion, żeby oddać do użytku. Na pewno nie uda nam się to na pierwszego września, ale na pierwszego stycznia z Pierwszego, piętnastego stycznia z pewnością jest to możliwe, gdyż połączymy dwa budżety dwa tysiące piętnasty i dwa tysiące szesnasty, no i ta kwota jest możliwa do wygospodarowania przez gminę. Hala oczywiście to kilka milionów złotych, yy, także jako gmina sama yy, będzie, byłoby bardzo ciężko ją wybudować, ale liczymy na program jakiś krajowy, yy, konkretnie na program, o którym się mówi już od kilku lat, dla gmin, które nie posiadają pełnowymiarowej sali gimnastycznej. A nasza gmina takiej nie ma, bo nawet ta w Kraszewie nie ma y, wymiarów pełnowymiarowych. Oczywiście zobaczyć Rzym to w tych czasach nie problem, ale wybudować tą halę troszeczkę musimy tutaj mieć i cierpliwości, i samozaparcia. Dla mnie jest to jakby ostatnie zadanie, które przed wielu laty sobie wymarzyłem, że w jakiś sposób do tego doprowadzę. No i myślę, że przy tutaj wspólnymi siłami, ze wszystkimi mieszkańcami, z pracownikami, współpracownikami mamy szansę tej hali doczekać. No i wtedy już z wielką pompą yy, uroczyście przeciąć wstęgę.
Panu wójtowi za przekazanie tak cennych informacji.
Witamy wszystkich gości, wszystkim pięknie się kłaniamy i na występ zapraszamy.
No, bo my.
Bo my nie aktorzy, tylko małe dzieci. Cieszyć się będziemy, jak wy klaskać będziecie. My jesteśmy przedszkolacy, ładni, mili, ładni tacy. Chcemy pięknie was powitać, opowiedzieć, co tu słychać. Wstaje, wita świat, Panną Bożą wstaje ja. Mama pomaga ubierać się, do przedszkola prowadzi mnie. Na placu zabaw bardzo jest wesoło, bo mamusiów i tatusiów widzimy około. Zaraz pięknie wystąpimy, zatańczymy, zaśpiewamy, dla was pięknie wystąpimy.
Jak wam się podoba ten plac zabaw?
Mam nadzieję.